Niechaj cię nie zdziwi, że postanowiłem opowiedzieć o rzeczach, które radykalnie odmienią twoje spojrzenie na codzienne zmagania i to w sposób, który być może cię zaskoczy. Być może znasz te momenty, gdy wracasz do domu przeciążony obowiązkami, nieprzyjemnymi rozmowami, porażkami w pracy czy zmartwieniami o przyszłość. Czujesz, że z minuty na minutę twoja wewnętrzna radość wycieka przez palce. Tymczasem w głośnej współczesności napotykamy dziesiątki złotych porad. Musisz się wziąć w garść. Bądź twardy. Zapomnij o tym, co było. Liczy się tu i teraz. A ja powiem ci, pewien czas temu podobne hasła jedynie wzmagały mój stres, bo nie pokazywały, jak dokonać prawdziwej przemiany. Może i ty tak masz. Słyszysz zewsząd puste frazesy, a potem w samotności wciąż borykasz się ze sobą i zastanawiasz, czemu nie potrafisz odzyskać stabilności. Dlatego właśnie teraz chcę cię wziąć za rękę i przeprowadzić przez 12 punktów, które zawarłem w jednym potoku myśli, tak aby nic nie rozpraszało twojej uwagi i aby od początku aż do końca narastało uczucie, że coś naprawdę wielkiego może ci się przytrafić, jeśli wprowadzisz w życie te zasady. Proszę też w tym miejscu, abyś zostawił polubienie, ale nie w pierwszym czy drugim zdaniu, tylko tak w okolicy szóstego, dzięki czemu wiem, że naprawdę doceniasz tę formę i styl. A jeśli jeszcze nie masz subskrypcji na tym kanale, to w okolicach końca mojej wypowiedzi zaproszę cię do jej zostawienia, bowiem zamierzam w kolejnych filmach w podobny sposób, równie rozwlekle i konkretnie, tłumaczyć inne niuanse duchowej praktyki i życiowych metamorfoz. A teraz zaczynajmy. Wyobraź sobie, że wstajesz pewnego poranka i czujesz w środku dojmujący spokój, jakbyś w nocy przeszedł dziwną, ale kojącą podróż wewnętrzną. Zastanawiasz się, skąd ta nagła lekkość? Czy przypadkiem czegoś nie przeoczyłem? Ale zamiast wpaść w wir typowego chaosu, zatrzymujesz się, by przyjrzeć się temu stanowi. Rozumiesz oto, że choć minione dni były ciężkie, dziś budzisz się ze szczególną klarownością umysłu. Właśnie wokół tego poczucia klarowności i spokoju krążą owe starożytne, buddyjskie nauki. Nie są to jakieś magiczne formuły, lecz raczej zestaw dość przyziemnych i praktycznych wskazówek, pozwalających docenić fundamentalne mechanizmy naszego życia psychicznego. Zważywszy jednak na wpływy, jakie do nas docierają z setek stron, tak trudno jest czasem wyłowić, co naprawdę nam służy, a co tylko zaśmieca głowę.
Dlatego przygotowałem 12 punktów, wystarczająco rozbudowanych, by każdy z nich mógł uderzyć cię niczym fala, która konsekwentnie rośnie, budując twoją świadomość i dając potężną dawkę inspiracji do zmiany. A zatem punkt pierwszy. Kontempluj obecność, a nie ciągłe dążenia. W największym skrócie oznacza to, że większość kłopotów w naszych głowach pojawia się dlatego, iż zbyt silnie uzależniamy się od kiedyś, kosztem teraz. Tysiące razy powtarzałem sobie, że znajdę spokój, gdy tylko zrobię X albo zdobędę X. Tymczasem buddyjska praktyka podpowiada, iż prawdziwy spokój nie wynika z finalnego celu, tylko z pełnego doznania chwili obecnej, zmysłów, oddechu, dźwięków, nawet zapachów. Gdy zaczniesz trenować owe świadome bycie tu i teraz, niesamowicie obniżysz poziom lęku o to, co nadejdzie i zmniejszysz żal o to, co minęło. Drugi punkt. Odrzuć iluzję kontroli. Ile razy czułem się, jakbym musiał wszystkimi rządzić, by doprowadzić sprawy do ładu? A wystarczyło pojąć, że w rzeczywistości kontrolować mogę najwyżej własne reakcje, nastawienie i wybory. Reszta jest wypadkową mnóstwa czynników zewnętrznych i nic nie da się zrobić, by nad nimi zapanować. Coś, co wymusza tę lekcję, to zrozumienie, że nadmierne łapanie steru prowadzi do spięcia, a z chwili rozluźnienia i płynięcia z nurtem rodzi się twórczość i harmonia. To nie jest bierność, tylko głęboka akceptacja dynamiki życia. Punkt trzeci. Zamień perfekcjonizm w naukę. Być może jesteś jedną z tych osób, co nie potrafią cieszyć się własnym wysiłkiem, bo zawsze wyszukują niedostatki. Mi się to przydarzało notorycznie. Robiłem coś, a zaraz miałem w głowie głos, który mówił: mogłeś to zrobić lepiej. Buddyjskie podejście radzi, by traktować błędy nie jako powód do samobiczowania, tylko niczym lekcję. Każda pomyłka to okazja do odkrycia, co można usprawnić. Wówczas nie stoisz w miejscu, tylko wzrastasz z radością, a nie z goryczą. Czwarty. Rozumiej prawo zwrotu. Słyszałeś, jak to mówią, że karma zawsze wraca. Można w to wierzyć lub nie, ale mam setki przykładów, że życzliwość, którą bezinteresownie komuś okazałem, wróciła do mnie z zupełnie innej strony. To działa też w drugą stronę. Kiedyś potraktowałem kogoś nieuprzejmie, a po paru dniach w innej sytuacji spotkała mnie dotkliwa nieuprzejmość. I nie wiadomo, czy to zbieg okoliczności, ale prędko się nauczyłem, iż zło potrafi wrócić niczym bumerang w najmniej oczekiwanym momencie.
Zatem zawsze rozważaj, co wysyłasz w świat, bo to prędzej lub później zapuka do twoich drzwi. Piąty. Nieprzywiązanie do rezultatów. Ten punkt to tak naprawdę rozwinięcie poprzedniego. Wszystko pięknie, jak sypiemy dobro, ale często oczekujemy jeszcze, że ktoś nas szybko za to pochwali lub odwdzięczy się w konkretny sposób. Buddyjskie wskazanie radzi, by uwolnić się od takiego warunkowania. Gdy pomagamy komuś, to niech to będzie czyste działanie z serca, a nie liczenie na odwzajemnienie. Z kolei, jeżeli zainwestujesz mnóstwo energii w jakiś projekt, nie przywiązuj się do jednego scenariusza sukcesu. Być może finał przybierze inną formę. Najważniejsze, aby iść naprzód ze spokojem, wiedząc, że to, co naprawdę wartościowe, dojrzewa nieraz powoli, a owoce pojawiają się w najmniej spodziewanym czasie. Szósty. Uszlachetniaj swój umysł przez ciche chwile. Nadmiar zewnętrznych bodźców skutecznie zagłusza nasz wewnętrzny głos. Czy kiedykolwiek spróbowałeś spędzić kilkanaście minut z dala od telefonu, komputera, a nawet książek, tylko w towarzystwie własnych myśli? W dzisiejszym świecie jest to niemal rewolucyjny postępek. W ciszy obnażają się wszystkie lęki i nerwowe gonitwy, ale też wychodzi mądrość, której nie zauważasz w zgiełku. Systematyczne medytowanie czy przebywanie w milczeniu to fundament, byś potrafił słyszeć, co się w tobie rzeczywiście dzieje. A to wspaniałe narzędzie do zachowywania spokoju i kierowania swoją energią. Siódmy. Praktykuj dobro bez względu na reakcję. W pewnym momencie zrozumiałem, że moje dobre uczynki są czasem przyjęte z wdzięcznością, a czasem z obojętnością. Kiedyś mnie to frustrowało i krzyczałem w myślach: ale przecież się staram, czemu nie ma wdzięczności? Tymczasem klucz tkwi w tym, by nie uzależniać się od tego, jak inni odbierają nasze gesty. Nasza istota rozkwita wtedy, gdy sami dla siebie przyjmujemy postawę, w której chcemy czynić dobro. Cała reszta, pochwały, nagrody, docenienie, to coś dodatkowego. Gdybyśmy czekali tylko na oklaski, prędko stracilibyśmy wiarę i zapał. Ósmy. Zamiast skupiać się na błędach innych, zacznij od siebie. Dla mnie to było dość wywrotowe spostrzeżenie. O ileż łatwiej jest wskazywać palcem. Ten jest leniwy, tamten niekompetentny, a jeszcze ktoś nie dba o relacje.
Buddyjska zasada sugeruje, byśmy przede wszystkim spojrzeli, co my sami możemy poprawić. Nawet jeśli otoczenie autentycznie ma wady, wciąż tylko od nas zależy, jakie wartości i energię wnosimy w tę interakcję. Kiedy koncentrujemy się na własnym rozwoju, automatycznie stajemy się kimś bardziej wartościowym dla innych. Przy okazji maleje pokusa krytykowania otoczenia dla samego krytykowania. Dziewiąty. Nie czyń innym tego, czego nie chcesz sam doświadczać. Jasne, to brzmi jak stara maksyma, ale jest ściśle związana z buddyjską perspektywą współodczuwania i karmy. Wszystkie twoje działania, słowa i myśli powrócą w takim czy innym kształcie. Gdy jesteś arogancki, agresywny czy obelżywy, ktoś inny podchwyci te emocje i może nawet nieświadomie skieruje je z powrotem do ciebie. Ale jeśli okażesz troskę i wsparcie, budujesz potężne pole pozytywnej wymiany energii. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że to potrafi zmieniać życie, gdy starasz się być życzliwy i uprzejmy. Szybciej zjawiają się sytuacje, które przynoszą szczęśliwe zbiegi okoliczności. Nigdy nie jest to działanie zero-jedynkowe, ale w dłuższej perspektywie zdecydowanie widoczne. Dziesiąty. Dawaj z otwartym sercem. Ludzie miewają tendencję do rozdzielania. Daję, ale w zamian oczekuję rewanżu. Tyle, że taka kalkulacja prędzej czy później prowadzi do rozczarowania. W buddyjskich naukach wspomina się, by dawać jakoby z radością i dobrocią, a nie z pobudek, co mogę ugrać. Co więcej, w takiej szczerości tkwi wielka siła, która zapewnia poczucie spełnienia niezależne od zewnętrznych warunków. Jeżeli jednak wciąż wszystko przeliczasz, twoje szczęście stoi na kruchych fundamentach, bo wystarczy, że ktoś nie odwzajemni daru, a już człowiek czuje się zawiedziony. Przecież cała moc dawania polega na braku warunków. 11. Emocjonalna równowaga nie oznacza braku emocji. Buddyści nie głoszą, że mamy stać się beznamiętnymi robotami. Rzecz w tym, by nie dawać się ponosić falom uczuć. Gniew, smutek, euforia czy zazdrość przyjdą. Nie jesteśmy w stanie ich całkowicie wyplenić. Ale to, co odróżnia dojrzałość emocjonalną od chaosu, to zdolność do stanięcia z boku, przyjrzenia się temu, co w nas się dzieje, bez natychmiastowego reagowania.
Taka postawa sprawia, że człowiek konfrontowany z problemem znajduje czas, by ochłonąć i wybrać najlepszy kurs działania, zamiast krzyczeć czy zamykać się w sobie. Ostatni, 12. punkt to życie w harmonii z wewnętrzną naturą. Gdybym miał to ująć praktycznie, zawsze gdy czujesz wewnętrzny konflikt, zapytaj siebie, czy nie robisz czegoś wbrew temu, kim naprawdę jesteś. Czy nie próbujesz zaimponować ludziom albo spełnić cudzych oczekiwań, zapominając, że twoja natura pragnie jednak innego stylu życia? Buddyści nazywają to zgodą z dharmą, czyli jakby docieraniem do swojego unikalnego nurtu, w którym twoje talenty, pragnienia i charakter zbiegają się w jednym miejscu. Szukanie takiego punktu integracji trwa nieraz latami, ale każdy krok w tym kierunku przynosi ulgę i prawdziwe poczucie sensu. Tak więc to jest 12 wielkich zasad, które moim zdaniem potrafią natychmiast, choć może raczej w sposób zdecydowany, gdy się je wprowadzi w życie, przynieść ci przemianę stylu myślenia i poczucia głębokiego spełnienia. Przedłużam tę wypowiedź z rozmysłem, byś chłonął słowo za słowem, aż narasta w tobie ciekawość. Które z tych punktów najsilniej mnie dotknęły? Czy potrafię naprawdę przełamać rutynę i wypróbować je na sobie? Bardzo liczę, że owe pytania się pojawiły. A jeśli tak się stało, to weź kartkę, zapisz, co cię najbardziej pociągnęło i spróbuj już dziś wykonać pierwszy krok w tę stronę. I dopiero teraz, mniej więcej przy finiszu tej całej mowy, zapraszam cię raz jeszcze do polubienia filmu. To dla mnie jak sygnał, że doceniłeś tak rozległą, intensywną, jednorodną narrację. Również jeśli nie kliknąłeś jeszcze subskrypcji, zrób to śmiało, bo planuję kolejne nagrania z podobną mocą, w których zgłębię resztę buddyjskich zasad i praktyk, nadając im współczesny wymiar. Pamiętaj, że żyjemy w czasach wielkich możliwości, ale i wielkich rozproszeń. Dlatego tak cenne jest przywoływanie duchowych nauk z różnych tradycji i adaptowanie ich w życiu, by osiągnąć prawdziwy spokój i radość. Po prostu wyobraź sobie, że masz oto komplet kluczy do drzwi prowadzących do pełniejszego życia. Brakowało ci tylko odwagi, by zacząć z nich korzystać.